Szanowni Państwo, witamy po raz szósty podczas święta Józefa Noji w Pęckowie. To uroczystość, która związana jest przede wszystkim z celebrowaniem tej wybitnej postaci, a kulminacją jest bieg, szósty bieg, który po raz kolejny został zorganizowany. Celujemy dzisiaj w około 100 zawodników. Każdy bieg to nowe wyzwania. W tym roku na pewno wyzwaniem jest pogoda i wysoka temperatura. Organizatorzy wspólnie, a jest ich wielu, jak zwykle stanęli na wysokości zadania, więc myślę, że wszelkiego rodzaju kwestie bezpieczeństwa zostaną zachowane. Uśmiechy, atmosfera pojawiających się tutaj zawodników jest na bardzo wysokim poziomie. W związku z tym jestem przekonany, że po raz szósty będzie to bardzo udana impreza, a marka tego biegu po raz kolejny urośnie do góry.
No, witamy na już szóstej edycji biegu imieniem Józefa Noji w Pęckowie. No, pogoda dzisiaj taka szczególna dla biegaczy nie jest, bo jest za ciepło troszeczkę. Na wrzesień to jest trochę gorąco nawet, ale myślę, że wszyscy w zdrowiu dobiegną do mety. No i życzyłbym wszystkim powodzenia, pobicia swoich rekordów w miarę i żeby zdrowie do mety dobiegli. Święto robimy to Józefa Noji, jest dzisiaj jego urodziny i w ten sposób jesteśmy w stanie uczcić jego pamięć, olimpijczyka z Berlina. Myślę, że nie zapomnimy o tym w Pęckowie nigdy. Dla naszej miejscowości i okolic to jest postać godna naśladowania. Dziękuję.